Dzień dobry w ósmym vlogmasie. Ja właśnie przerabiam zdjęcie z 10:34. Żeśmy sporo pospali. No właściwie o 6 się obudziłam już wyspana. I tak mówię, no zasnę, nie zasnę, ale jednak faktycznie zasnęłam, bo od paru godzin do tej 6 w sumie się kręciliśmy ciągle na boki i nie wiem, czy to było takie solidne, wiecie, wyspanie się, czy po prostu takie przebudzenie. Ja się wzięłam tutaj za przerabianie zdjęć, bo powiem Wam, że ostatnio zauważyłam, że dobrą metodą jest wstanie i od razu wzięcie się za pracę, ponieważ wtedy jeszcze nie wychodzę sobie z łóżka, jeszcze tak, wiecie, ogarniam po prostu się, nie zaczynam od razu tego dnia, że muszę wstawać, że muszę coś robić, to śniadanie, to wszystko, tylko na spokojnie sobie jeszcze chwilę siedzę, ale wykorzystuję ten czas produktywnie, biorę się za pracę. Także jakoś ostatnio mi to przypadło do gustu i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zawsze chociaż godzinka na przykład pracy z rana to mi przyspieszy pracę. No i tak, i tutaj mamy teraz kanapeczki od męża. No nie wyglądają <laughs> totalnie swojsko, ale one są z takim gulaszem angielskim. Ogólnie dobry w smaku, ale no nie wyglądają. Wyglądają na swojskie kanapeczki. Zobaczymy i tak, czy aż tyle zjem. Choineczka, chociaż tutaj się powinna nam ładnie zapalić zaraz. Zrobimy klimacik. I na razie pracujemy. Ogarnęliśmy się i właśnie pojechaliśmy do Ikei, ponieważ mamy plan kupić chyba jednak stół. Także lecimy, bo nie ma już czasu. Jeszcze chcemy zjeść obiad. No tak. Ogólnie ta kola smakuje jakbyś z lizaków ją zrobił.
No tak.
Z tych, wiesz, takich lizaków kolowych, nie? Idziemy, idziemy dalej. Nie chcemy ogólnie spędzić tu też tak dużo czasu, bo w sumie moglibyśmy sobie już ten stół ogarnąć w domu. A jeszcze trzeba dzisiaj jechać po Arię.
Także no troszkę, nie że aż się bardzo spieszymy, ale jednak trzeba jakoś się ogarnąć. W pojemnikach, w pudełkach będą wieszaki, wiesz? Więc trzeba wziąć. I muszę ogarnąć, bo mam jeszcze jakieś właśnie kupony, więc muszę to obczaić, żeby dobrze wydać pieniążki. Także lecimy sobie dalej. No, 8 sztuk. No dobrze, ale jedną paczkę, nie?
Właśnie nie wiem.
No tak, bo na razie to zobacz, ich jest dosyć sporo mimo wszystko, nie?
Tak, jedna chyba starczy. No. No tak nic.
No, byle coś było troszkę więcej, a najwyżej jak będzie jeszcze potrzeba, to się jeszcze dokupi.
No.
Bo chcemy zobaczyć tutaj tą lampę, nie?
Mhm. Tak chyba. Tak.
No, to ta.
No ładno.
No, taka najładniejsza, najbardziej mi się podoba i ona jest teraz też w promocji, tak?
No. 199. No to bierzemy. O.
W razie czego. Regał szósty, półka 10.
Czyli szósty?
Tak.
To tam na wprost.
Pandziki. I to jest w jednym kartonie?
Tak.
O. No dobrze.
Powiem ci, że
Ciężkie? My już w domu i teraz tak pokażę Wam, jak wygląda ten stary stół. To tak właściwie no taki stół, biurko, no nie wiadomo. I nie patrzcie tu na ten bałagan. Wygląda to no nieciekawie, bo mamy te stare krzesła. No i ten stół to też ogólnie tutaj za bardzo nie pasuje. Nie wygląda też jak taki typowy, fajny stół, jakiś jadalniany, taki przytulny. Więc no nie podoba mi się ten kącik. I myślę, że teraz go ładnie odmienimy.
Zrobiłam nam kawkę i wyłożyłam tu też pierniczki, które wczoraj sobie kupiliśmy właśnie w Toruniu. Także będziemy się zajadać, pić kawkę i niedługo jedziemy po Arusie. Okej, czyli to tak trzeba zrobić. Ogarnęliśmy się szybko do samochodu, bo skręcałam te krzesła do samego końca, ale musieliśmy już wyjść po Arię. Także jedziemy do niej, a ten stół i te krzesła pokażemy Wam, jak wrócimy, jak dokończymy jeszcze dwa krzesełka, żeby był już taki efekt finalny. Kto jest takim dzikuskiem? Takim dzikuskiem, jak nie mój pies, się rozdziczałaś, tak? O Jezu, nie w tą stronę. Były inne pieski. Spacerki, zabawy non-stop i się piesek rozdziczał, tak? No Jezu, jedziemy do domku, mysio, wiesz? <laughs> Tak wygląda już nowy stół. No już zupełnie inny kącik się nam zrobił. Przepięknie tu wygląda. No i teraz położę jeszcze ten bieżnik właśnie, żeby był wystrój na święta. I będzie ślicznie. Teraz z bieżniczkiem. I dałam tutaj choineczkę jeszcze tą właśnie z kuchni. No, wygląda super. Teraz będą śniadanko, obiadki normalnie fajnie przy stole. No tamtym to jakoś nie chciało się jeść, ten ładniejszy. <laughs> Tak się prezentuje ta nowa lampa z Ikei. Stoi sobie na razie tutaj, ponieważ po tej stronie mamy choinkę. Natomiast tak całorocznie będzie właśnie stała w tym miejscu, gdzie choineczka.
Ale nie chciałam jej przestawiać gdzieś do innego pokoju, żeby już po prostu gdzieś tam jej nie wprowadzać, <laughs> żeby się nie przyzwyczajała, że ona jest gdzieś indziej. Więc jest sobie tutaj i w sumie też to fajnie wygląda, nawet jak jest po tej stronie. A tak czy inaczej właśnie tutaj miała być, tylko właśnie tam, gdzie choinka. Także myślę, że na razie może sobie tu być, a później w tamtym miejscu będzie równie wyglądała dobrze.